Już siemanko, z tej strony Dawid. Dzisiaj widzowie będziemy grać meczyki, będziemy grać może no poza odcinkiem zrobiłem sobie piłkarza z Manchester City i takiego z ikoną. Mogę wam pokazać nawet tutaj o ten pierwszy tu. Mogę wam wytłumaczyć, o co chodzi, ale najpierw widzowie, najpierw zagramy meczyki. Zagramy meczyki. Majki dzisiaj nie ma, bo zachorowała. I będziemy teraz grać. Teraz będziemy grać, tak widzowie. I widzowie, będziecie oglądać mnie. Zapomniałem wam pokazać mój skład, ale pokazałem wam skład mój i będziecie pamiętać, jaki mamy skład. Jak chcecie mnie pokonać, to napiszcie w komentarzach, jakie macie niki, a później i klub napiszcie. No i wtedy was może znajdę i zagramy razem. O, możemy w poniedziałki, zobaczcie, w poniedziałki możemy zagrać o 9:10 albo 9 równo, bo zawsze tak mam odcinki. Teraz może przekonamy się może na 1-0 Vini może strzeli, a i nikt nie strzelił. Widzowie, patrzcie, jak chcecie się nauczyć bronić jakimś piłkarzem, to zrobiłam tego Trezegueta. Spytajcie się do mnie, jak ja to zdobyłem. Zrobiłem tak, macie takie punkty, mieliście takie punkty, które się zarobicie, mieliście, żeby tam macie jakieś, mieliście jakieś punkty tam i ten już tego nie ma, albo i może to Mbappé mnie uratuje na 1-0. I tutaj Mbappé uratował mnie na 1-0. Widzowie, nie wiem, co się stało z Majką, chora może jest, chyba chora. Coś robi sobie na pewno i dobra, teraz będziemy, o już powtórka moja. I widzowie, widzicie, że już prawie 5 subów, 5, już chcę mieć 5 subów piosenkę, najlepsze są wakacje. Nie mogę się doczekać tych 5 subów. Widzowie, jak dobijecie mi te 5 subów wreszcie, po tylu miesiącach, po jednym miesiącach czekania na 5 subów, już mam, widzowie, czekam, czekam ponad prawie jeden miesiąc, ja nie mogę tego zdobyć. To jakiś jeden widz nowy widzek, albo widzówka, dziewczynka albo chłopiec, proszę, zasubskrybujcie mnie. Bardzo was proszę. I może to Mbappé uratuje mnie i... Nie, City. Bramka się City, kurczę. Dobra, teraz...
Ja myślę, że to tak Mbappé zabierze. Walker z skrzydeł. Vini z lewej. O, tutaj Mbappé. Niestety Mbappé nie znam. Nie wiecie, i później wam pokażę, wiem, później wam powiem, jak zdobyć te nagrody i wam powiem, trzeba ten, wam powiem, jak to się stanie. Powiem, o co chodzi w tych zadaniach. Tych zadaniach, które macie zrobić w tych nowych sezonach. Musicie zrobić tak. Wam wytłumaczę, bo wytłumaczyłem sobie sam. Pomyślałem, co tu ja zrobię. I może to ten Mbappé długo, może to ten Mbappé znowu mi strzeli gola i znowu gol. A skąd i wam teraz powiem tak, że jak chcecie mieć, proszę, proszę, bardzo was kocham z całego serduszka, widzowie, okej. Proszę, dobijmy te 5 subków. Będzie piosenka. A nie chcecie się dowiedzieć, jaka będzie piosenka, nie będzie piosenka czasu. Nie będziecie mogli, nie będziecie wiedzieli, jakie będzie to fajne, ale bardzo fajne. Ja sam sobie to nawet śpiewałem z moją siostrą nad morzem. Nie, jeszcze nie byłem, ale nad jeziorkiem. Nad jeziorkiem teraz mi gotuję. I teraz tak, mówiłem, będzie ta piosenka, będzie tak. Tam będę mówił, ale nie mogę tak całego. Nie będę teraz mówił. Koniec piosenka, to powiem pierwsza piosenka na widzę, normalnie ja nie wiem, co się dzieje z tym Mbappé. Nie wiem, co się dzieje. Teraz kiwka. Kiwamy się wszystkich dwóch. I teraz z ponad lewej strony, z lewej nogi ustrzelił mi u mnie ponad tak z 50-60 goli. I teraz widzowie będziemy tak. Jeszcze będzie jeden mały meczyk, ale później po tym meczyku wytłumaczę, co jest. To było czyste.
Ale oszukaństwo, to było czyste. Jezus Maria, nawet nie zrobił tego rzutu wolnego dobrze. A, będą też poradniki, jak strzela, jak chcecie okiwać, jak się okiwuje, patrzcie. Macie takiego same, o Jezus Maria. Macie takich piłkarzy, których nie są tak za dobrzy. Zaczynacie tak grę. Później macie taki meczyk towarzyski. I później tak macie. Ja nie umiem się kiwać. Ale Haaland strzela, ale co tam. Nie przejmujcie się tym golem. Tak wygrywamy. Ale widzowie, jak zaczynacie grę, to mnie też tak było, że zaczynałem grę i później takim nubkiem byłem. Ale pierwszy raz ponad tak rok, 2 lata temu zacząłem grać na tym koncie moim. Zdobyłem kilka ponad milionów, bilionów. Sprzedawałem, kupowałem mój skład. Miałem raz na 1 bilion i kupiłem te wszystkie. Zlecenia dostałem i już widzowie, już wytłumaczę, o co chodzi w tym zadaniach. Patrzcie, w tym zadaniu chodzi tak. Pierwszy tutaj, tu musisz 6, tak. Musicie zagrać 6 meczy, a tu musicie wygrać 10 meczów men her. I tutaj musicie też 20 goli. Ale pokażę na czym. Tutaj, na tym. Na tym musicie zdobyć 20 i 10 wygranych. I za to dostaniecie taką nagrodę 150 tych punktów, o tych punktów. I bo ja mam Cruyffa i patrzcie, brakuje, będę miał 50, trochę będzie mi brakowało, żeby sobie zdobyć Eusebio i go sprzedać można, albo zostawię sobie. Wam pokażę na moich relacjach, jak są. Dobrze będzie. Dobra, teraz widzowie odbierzemy swoje nagrodki za ten mecz. Widzowie, tak zróbmy. Jak podbijecie tutaj na 15 łapek pod tym filmem, to od razu nagrywam kolejny film 10-12 minutowy. I widzowie, to będziemy teraz grać. Teraz nie będziemy grać mecza, tylko zagramy to. Albo co innego. Napiszcie pod komentarzem, jakie porady będziecie chcieli i napiszcie skład i imię. To was zaproszę. Mój tak skład wygląda. Tu macie moje imię, imię Arabia i skład Arabii. Level 12, zgranie 80 i over 123. Nagrody można. Tu jest nagroda, albo nic. Dobra, to widzowie. Widzowie. W kolejnym odcinku widzimy się. Widzowie.
Zrób se Majkę, bo Majka nie będzie miała kanału, ale później będzie miała tak za rok, 2 lata. I widzimy się w kolejnym odcinkach. Na razie.